Najlepsza pielęgnacja skóry wokół oczu to połączenie działania przeciwzmarszczkowego, porządne nawilżanie i redukcja ewentualnych cieni. Krem pod oczy odmładzanie zawiera w sobie między innymi peptydy, które redukują już istniejące i przeciwdziałają powstawaniu kolejnych zmarszczek mimicznych. Dodatkowo znajduje się też tutaj kofeina o działaniu redukującym widoczność cieni pod oczami. A sama formuła ma bardzo przyjemną, bogatą, odżywczą konsystencję, która będzie chroniła prawidłowe nawilżenie tej okolicy skóry. Kosmetyk ma bogatą, odżywczą w odczuciu konsystencję, a jednocześnie na tyle lekką, że doskonale sprawdzi się zarówno jako produkt do stosowania wieczorem, jak i rano pod makijaż. Kosmetyk aplikuj najlepiej za pomocą palców serdecznych. Rozprowadź go punktowo na skórze wokół oczu. Następnie wykonaj ruchy koliste, aby zakończyć aplikację ruchami wtłaczanymi. Pamiętaj, że aby rozszerzyć możliwości działania kremu pod oczy odmładzanie, możesz dodać do niego wybrany booster. Redukcja zmarszczek, poprawa elastyczności i jędrności skóry, zmniejszone cienie pod oczami, a także odżywienie i wyraźne nawilżenie skóry wokół oczu. To są efekty, jakich możesz się spodziewać przy regularnym stosowaniu kremu pod oczy odmładzanie.